Pochwalony Jezus Chrystus! Cieszę się, że możemy znowu razem się spotkać i iść drogą życia, wołać o Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, zstąp na każdego z nas i daj, żebyśmy dzisiaj wszystko robili w Twojej łasce. Wspominamy dzisiaj apostołów Szymona i Judę Tadeusza. Szymonom Tadeuszom wszystkiego najlepszego. Niech wasze serce płonie. Zobaczmy, o czym jest dzisiaj Ewangelia. Pewnego razu Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Z nastaniem dnia przywołał swoich uczniów i wybrał spośród nich 12, których nazwał też apostołami. I wymieniani są apostołowie. Po modlitwie Jezus dokonuje wyboru, bo był już czas na wybór. Modli się i podejmuje decyzję. Podejmuje, wybiera. Czy popełnia błędy? Czy ten wybór 12 był właściwy? Pan Jezus mówi, po owocach poznacie. No i patrząc na owoce, jeden się zaparł, drugi zdradził. Jeden z tych 12 popełnił samobójstwo, pod krzyżem z 12 był tylko jeden. Trzeba by było wybierać za tego, co się zabił, no innego. Jeden nie chciał uwierzyć, że Jezus zmartwychwstał, nie przyjmował świadectwa innych co do tego i tak dalej. Możemy o różnych rzeczach, o ich kłótniach mówić, po owocach poznacie. I my to często stosujemy. To są słowa Pana Jezusa. Stosujemy, że po owocach i oceniamy czyjeś decyzje. No to oceń decyzję Pana Jezusa. Dobrze wybrał czy źle? Zmierz się z tym dzisiaj. Bardzo cię o to proszę. Nie zamiataj tego tematu pod dywan, tego zestawienia Ewangelii, ponieważ to jest odpowiedź na wiele naszych ocen, które mamy w życiu. My jako księża bardzo często oceniamy świeckich. Bardzo często. Grupa się przy parafii, wspólnota się kłóci i mówimy, o, to jest, po owocach poznać można, że to nie od Boga. Nie patrzymy na to, że my na parafii się strasznie kłócimy, albo w seminarium się, albo w innej wspólnocie strasznie się kłócimy. W ogóle. A tutaj się coś rozpada i przy parafii, o, po owocach można poznać, że ta liderka czy ten lider, to na pewno tutaj po owocach. Nie patrzymy na to, że ten ksiądz odszedł, ten ksiądz odszedł, to po owocach poznajemy, jak tutaj działają księża. Nie patrzymy w ten sposób. Bardzo łatwo jest w jedną stronę oceniać czyjeś wybory, bo coś nie idzie, bo coś jest pod górkę i mówimy o, po owocach i to jest od razu złe, a na siebie nie potrafimy tak spojrzeć. I dlatego zestaw to z Jezusem, bo Jezus dokonał konkretnych wyborów po modlitwie, a później tak się zadziało, jak się zadziało, że w tym gronie, który wybrał, jest ten, kto popełnił samobójstwo. I to było małe grono, 12 osób.
To trzeba gdzieś pojąć w swoim sercu, nie zamiatając pod dywan, zestawić tak, że nam to się będzie zgadzało, że Jezus mówi o owocach zbawczych, mówi o tym, co prowadzi ku niebu i że ta droga, którą idziemy, nie jest drogą idealną, że to są pewne wybory. Również wybór Jezusa był taki, że nie ucieknie z krzyża, tylko że zostanie, że ten kielich wypije. To są wybory, że ma etykietkę od razu, że jest złoczyńcą. I cała ewangelizacja w Kościele jest z tą etykietką, z tymi etykietkami, konsekwencjami wyborów. Nie bój się podejmować decyzji, chociaż wiedz o tym, że będą konsekwencje błędnych. Tak się dzieje, ale Jezus podejmuje decyzję. Ważne, żeby się modlić, żeby to wynikało z modlitwy. Popełnisz błąd, trudno, ale idź do przodu, idź drogą z Jezusem, nie stój w miejscu. Podejmuj decyzję tak jak Jezus. I to słowo Jezusa, po owocach poznacie. Patrz na swoje życie w ten sposób, ale jednocześnie bądź w tym, powiedziałbym, wolny, Jezusowy. Tak jak Jezus wobec wyborów, które podjął i o których nie mówimy, że Jezus źle wybiera, bo po owocach poznaliśmy. Zastanów się nad tym, zostawiam was z tym. To jest Ewangelia, którą musimy gdzieś w sobie układać, a nie szukać łatwych odpowiedzi. Przyjmijcie błogosławieństwo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bardzo was gorąco zapraszam, żeby dalej być w modlitwie. Poniżej teledysk Mocnych w Duchu, niech nasze uwielbienie się wydłuża. A może chcesz ten temat zgłębić, temat rozeznawania, wybierania, to tutaj jest moja konferencja i możecie z niej skorzystać, żeby jeszcze w tym pobyć. Do zobaczenia.